Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Witam Was z garścią kilku informacji. Na początku zacznę od tej najważniejszej, ale potem jeszcze przejdę do pewnych zaległych postów o Kansas. Jednak na początku zacznę od tej najnowszej i na tą, na którą wiele osób czekało i wiele pytań się pojawiało. Ale już jest. Oficjalna aktualizacja 1.49 jest już dostępna i można ją pobrać na Steamie, także jeśli do tej pory korzystaliście z Open Bety tej wersji, no to możecie już ją normalnie wyłączyć w taki sam sposób, jak ją uruchomiliście. Jeśli nie korzystaliście, no to po prostu powinna Wam się pojawić już ta aktualizacja na Steamie. Jeśli ona się nie pojawi, to po prostu zrestartujcie Steama, no i potem powinna się już normalnie pojawić. A jeśli ktoś chce grać na starszej wersji, no to oczywiście one są dostępne w opcjach bety. Natomiast już ta aktualizacja jest tutaj dostępna, nie jest ona może największa, bo zawiera na liście zmian tylko 4 pozycje, no i w porównaniu do bety zwiększyła się tylko o jedną pozycję, która no w sumie była od początku tej bety, tylko nie została wymieniona. Jednak są to na pewno fajne funkcje, z których warto skorzystać, warto sprawdzić też, jak działają. Na niektóre no nawet od razu będziemy skazani, no bo będą cały czas widoczne. I tutaj można od razu przejść do tej pierwszej dużej nowości, jakimi są zmiany pogodowe. Chodzi tutaj o nowe skyboxy HDR, o powrót Księżyca do ETS-a, jak i nowe efekty pogodowe. Przykładowo teraz pojawi się mgła bez deszczu, podczas burz pojawią się widoczne pioruny z fajną animacją i też ciekawym działaniem. Przykładowo jak w nocy to się trafi, no to potrafi nam to nieźle rozświetlić tereny gry. No jest też kilka innych takich ciekawych też ukrytych nowości, jak chociażby zorza polarna. W przypadku skyboxów, no to warto zwrócić uwagę też szczególnie na nocne niebo, gdzie gwiazdy teraz będą fajniej i lepiej wyglądały, niektóre będą mocniej świeciły i wyróżniały się też od innych. Księżyc, który teraz powraca do ETS-a, będzie mocno się wyróżniał od tamtej starej wersji. No i ten też może występować w różnych fazach, więc może trafić nam się pełnia, połówka, rogalik i tak dalej. W ciągu dnia też trafimy na bardzo fajnie wyglądające niebo. Co ciekawe, będzie można też zaobserwować, że chmury będą mogły kłaść cienie na teren naszej gry, co też będzie zauważalne i też będzie bardzo fajnie wyglądało. No i tak od siebie dodam, że podczas Open Bety, właściwie tutaj tuż przed końcem, przejechałem się kawałeczek po terenach najnowszego dodatku West Balkans. No i pamiętam, jak grałem na wersji tej jeszcze przed zmianami pogodowymi. Ładnie to tam wyglądało, a teraz z tymi zmianami wygląda wszystko jeszcze lepiej. Także te zmiany na pewno są na bardzo duży plus. Jednak mam nadzieję, że to tylko początek większych zmian, które może, że też za jakiś czas nadejdą i będą prezentowały się bardzo dobrze, ale na to pewnie będzie trzeba poczekać no, co najmniej do aktualizacji 1.50, ale oby to nie był koniec, bo dobrze zaczęli tutaj. Natomiast jak to działa już w praktyce, to też możecie zobaczyć na moich albo różnych streamach, albo też ostatnich materiałach, które znajdziecie na moim kanale. Natomiast jeśli chodzi o kolejną nowość, no to idąc dalej, mamy opcję dealera używanych ciężarówek. Ta funkcja zaciekawiła duże grono osób i nie dziwię się, jest to fajna rzecz, na którą też wiele osób czekało. W końcu trafiła do gry.
Na jakiej ona zasadzie działa? No jest to po prostu, można powiedzieć, coś ala kupywanie też ciężarówek online, jak to zazwyczaj było w grze u normalnych dealerów. Z tym, że tutaj trafimy na różne modele, zazwyczaj starsze, choć i nowe się tutaj pojawiają. Wyróżnia je przede wszystkim fakt, że one mają już dany przebieg, mają pewne też zniszczenia, no i konkretną swoją specyfikację. Po najechaniu na dany model dostaniemy właśnie informację, jakie ma podwozie, silnik, skrzynię biegów i tak dalej. Do tego oczywiście ile ma tam kilometrów przebiegu, jakie ma tam zużycia, no i też gra ocenia dany model w skali od 1 do 5 gwiazdek, które mają nam podpowiadać, w jakim stanie jest dana ciężarówka. Dodatkowo tu bardzo ważna informacja, jeśli ktoś na przykład zdziwił się, bo wszedł do zwykłego dealera, na przykład do DAF-a, gdzie chciał sobie kupić 105, ale zauważył, że nie ma tam 105, że są nowej generacji, ale na przykład tego najstarszego modelu, czyli DAF-a 105 nie ma, to właśnie tutaj SCS Software poczyniło jeszcze taką zmianę, że takie stare modele możemy znaleźć tylko u dealera używanych ciężarówek. No bo to jest wzięte też tak trochę z rzeczywistości. U dealera teraz normalnie kupimy tylko nowe modele, może gdzieś tam trafią się w niektórych krajach stare, ale głównie to wygląda tak już w większości, że u dealera są sprzedawane głównie albo tylko nowe ciężarówki, natomiast żeby kupić te starsze modele, no to trzeba już poszukać na rynku wtórnym, więc tutaj zaimplementowano podobną funkcję w grze, także jeśli szukacie starych modeli, to musicie liczyć na to, że znajdziecie je u dealera używanych ciężarówek. Tutaj w zależności od czasu gry i od samej też gry, po prostu sama gra generuje tutaj różnego rodzaju modele z daną tutaj specyfikacją. W trakcie bety tutaj doszły jeszcze te takie tła, które bardzo fajnie wyglądają. Widzę, że też jest większa różnorodność, trochę więcej ich dodali, także jest to pozytywna zmiana, ale to nie wszystko, jeśli chodzi o tą całą funkcję, bo weźmy na to, kupicie daną ciężarówkę, będziecie ją chcieli na przykład też naprawić lub przywrócić do jakiegoś lepszego stanu. No i na przykład udacie się z nią do serwisu, no i tutaj pojawiły się kolejne nowości. Jak wiecie, do tej pory no, ciężarówka wraz z naczepą mogły się normalnie zniszczyć, mogły tam zebrać pewne uszkodzenia, no i one były zaznaczone tym takim kolorem czerwonym. Teraz doszły jeszcze dodatkowe takie elementy zniszczeń. Oprócz właśnie tego zniszczenia, damage'u, mamy jeszcze opcję tego, że dane części mogą nam się zużyć, ewentualnie może pojawić się również permanentne zużycie. Ale po kolei. Nadal mamy standardowe zniszczenie, uszkodzenie zaznaczone kolorem czerwonym, które możemy normalnie naprawić. Jak widzicie, w przypadku ciężarówki mamy tutaj wymienione 5 elementów: silnik, skrzynię biegów, podwozie, kabinę i opony. W przypadku naczep 3 elementy, no i pod nazwą damage, czyli uszkodzenia, mamy w procentach wyliczone, w jakim stopniu są tutaj uszkodzone dane elementy. Można je naprawić przy użyciu tej akcji zaznaczoną ikonką klucza, która odpowiada po prostu zwykłej naprawie. Natomiast jeśli chodzi już o zużycie, które jest zaznaczone kolorem pomarańczowym, tutaj również dostajemy informację wyrażoną w procentach pod nazwą wear, w grze pewnie będzie zużycie. W takim przypadku, kiedy pojawia nam się zużycie, Nie możemy już tej danej rzeczy naprawić tak zwyczajnie, trzeba po prostu to wymienić. W grze działa to na takiej zasadzie, że jak coś jest uszkodzone, to można jeszcze naprawić. Natomiast jak coś jest zużyte, no to trzeba już wymienić. I żeby wymienić daną rzecz, no to musimy tutaj wybrać opcję tej strzałki, która obraca się dookoła. Polega na po prostu wymienieniu danego elementu. Także warto zwrócić na to uwagę. Możemy to robić ręcznie i osobno dla każdej części, poprzez tutaj wybieranie poszczególnej akcji. Ten kwadracik oznacza, że nic nie robimy, kluczyk, że naprawiamy coś, a strzałka, że wymieniamy dany element. Możemy też odpowiednio zaznaczyć, żeby wszystko naprawić lub wszystko wymienić, ale co w przypadku tego permanentnego zużycia zaznaczone na czarno? Tutaj musimy przeprowadzić po prostu pełną renowację ciężarówki. Jest to funkcja, którą można znaleźć po lewej stronie. Znajduje się pod pełną specyfikacją ciężarówki lub naczepy. No i tutaj po prostu jest taka pełna naprawa, najdroższa, no ale ona jest właśnie wymagana do tego, żeby całkowicie pozbyć się tego permanentnego zużycia. Do tego możemy jeszcze zapytać serwisu, jakie są jego rekomendacje, co nam gra poleca do zrobienia w danym momencie. Po kliknięciu w tą funkcję, która znajduje się na potwierdzeniem płatności, gra wybierze nam odpowiednie funkcje, które najlepiej teraz zrobić, no i potem możemy to zatwierdzić lub nałożyć też swoje jakieś poprawki. W razie czego uspokajam, nie jest to nic takiego ciężkiego i trudnego. Wszystko w razie czego wyjdzie w praktyce. Jeśli teraz zbytnio tego wszystkiego nie zrozumieliście, nie jest to jakaś ciężka sprawa. Jeśli rozwali wam się tir czy coś, to nadal będziecie mogli teleportować się do serwisu i tam po prostu naprawić danego tira i tyle po prostu. Zresztą przy tej ekonomii w grze to cały czas można przeprowadzać te pełne renowacje jako zwykłą naprawę i nadal będzie ok. W każdym razie takie dodatkowe zmiany, takie wyszczególnienia tutaj się pojawiły wraz z tym dealerem. Dosyć fajne, no ale tyle jeśli chodzi o tą funkcję. Przechodzimy dalej, no i pojawiła się opcja utworzenia skrótów klawiszowych, więc jest to pewien ratunek, zwłaszcza dla graczy, którym już brakowało miejsca na klawiaturze czy kontrolerach. Polega na tym, że w opcjach ustawienia tam klawiszy przypisujemy u góry taki podstawowy klawisz do tworzenia tych skrótów. Przykładowo, dajmy na to, będzie to prawy shift. No i jeśli znajdziemy jakąś funkcję, która nas interesuje i chcemy przy niej przypisać dany skrót na potrzeby materiału, niech to będzie uruchomienie silnika, no to wybieramy tą opcję, no i wtedy przytrzymujemy tego shifta i wybieramy dodatkowy klawisz. Natomiast jeśli ktoś chce odpalić właśnie taką ciężarówkę lub zrobić coś innego, ale nie tylko po kliknięciu w dany klawisz lub nie chce tego skrótu, to można jeszcze przypisać odpalenie tej funkcji w momencie, kiedy po prostu przez kilka sekund przytrzymamy dany przycisk. Także jeśli ktoś chce tak dłużej odpalać ciężarówkę, czyli chce, żeby ona się odpalała w momencie, kiedy po prostu przytrzymamy przycisk E, no to jest też taka opcja, po prostu w momencie, kiedy przypisujemy dany klawisz, możemy go przytrzymać, no to dana funkcja odpali się wtedy, kiedy przytrzymamy ten dany przycisk. Także kilka tutaj takich opcji dodatkowych się pojawiło, no i przy okazji w takim razie więcej miejsca na też może jakieś inne funkcje. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. No i ostatnia nowość, która w sumie, jak wspomniałem, była od początku Open Bety, ale po prostu nie była od początku wspomniana w changelogu, to funkcja automatycznych świateł, która również pojawiła się jako ukryta opcja w wersji 1.48.5. Był u mnie na kanale, czy właściwie nadal jest u mnie filmik, na którym pokazywałem, jak to działa. Natomiast teraz już to jest dostępne normalnie w grze, można to uruchomić w opcjach rozgrywki. Przy zwykłych światłach działa to na takiej zasadzie, kiedy mamy to uruchomione, to w momencie, kiedy odpalimy światła pozycyjne, to w zależności od dnia i pogody automatycznie będą nam się uruchamiały światła mijania lub też się automatycznie wyłączały. Jednak jeśli chodzi o automatyczne światła drogowe, to działa to na takiej zasadzie, kiedy uruchomimy tą opcję plus, normalnie ręcznie odpalimy światła drogowe, czyli długie, to one będą automatycznie wyłączały się w momencie, kiedy będzie naprzeciwka nadjeżdżał jakiś pojazd lub też zbliżymy się bardzo blisko do jakiegoś pojazdu, który na przykład jedzie przed nami. Ma to działać na takiej zasadzie, że ma to po prostu wyłączyć się w momencie, kiedy coś się pojawi, jakiś pojazd, po prostu żeby go tak jakby nie oślepić. Taka dodatkowa funkcja, więc ręcznie nie trzeba się tutaj bawić, ale nadal trzeba ręcznie odpalić te długie. Także tyle, jeśli chodzi o pełną listę zmian tej aktualizacji. Nie jest ona może obfita w ilość tych nowości, ale za to w jakość już tak, są to na pewno bardzo ciekawe nowości, choć nie ukrywam, robili zdecydowanie większy smak, więc można było liczyć na więcej, ale może one pojawią się w kolejnej aktualizacji 1.50, która będzie taką jubileuszową wersją. No i mam nadzieję, że będzie też jedną z największych aktualizacji nawet w dziejach ETS-a. Jednak tak czy siak warto wypróbować te obecne nowości. Pamiętajcie jednak, że część modyfikacji nadal pewnie nie będzie jeszcze działała, na przykład ProMods jeszcze nie jest dostępny na tą wersję, w chwili obecnej jeszcze trwają prace. Część mniejszych modyfikacji pewnie działa, warto po prostu zwrócić uwagę w oficjalnych źródłach, co autorzy mają do powiedzenia, żeby być pewnym, czy działa, czy nie. W każdym razie ta aktualizacja jest już dostępna, można ją pobrać. I to tyle, jeśli chodzi o tą pierwszą część tego materiału. A teraz przechodzimy do Ameryki, do American Truck Simulator i do dodatku Kansas, który wyjdzie już w najbliższy czwartek, 30 listopada, bo tutaj mam dla Was dwa zaległe posty. Pierwszy pojawił się w ostatnią niedzielę na temat wydarzenia Cruising Kansas, czyli rejsie po Kansas, typowy ten standardowy event, który cały czas się powtarza, wiadomo na jakiej zasadzie on działa, więc mamy tutaj oczywiście cel społeczności, jak i cel osobisty. Cel społeczności polega na przejechaniu łącznie 125 milionów mil podczas wykonywania tych wszystkich tras, jeżdżąc do lub z danego miasta w Kansas. Natomiast jeśli chodzi o cel osobisty, no to każdy chcący wykonać oczywiście to zadanie będzie musiał odkryć wszystkie 14 miast w tym dodatku w taki sposób, że trzeba dowieźć do danego miasta jakieś zlecenie lub stamtąd zawieźć gdzieś indziej. Najprostszy sposób to wzięcie po prostu z miasta z Kansas jakiegoś ładunku i przewiezienie do innego miasta w Kansas tego ładunku, bo wtedy za sprawą jednej trasy zaliczy nam od razu dwa miasta. Jednak pamiętajcie, że tutaj jest jeszcze wymóg tej minimalnej liczby mil do pokonania. W przypadku tego zlecenia trasy nie mogą być krótsze niż 100 mil. Mogą być dłuższe, może być to 200 mil, może być to 110 i tak dalej, ale nie może być mniej niż te 100 mil, tudzież nie może być mniej niż 161 km.
Także muszą być to dłuższe trasy lub równe tym 100 mil, bo jeśli będzie to trasa krótsza, nie zaliczy wam tej trasy do postępu tego zadania. Także pamiętajcie, żeby mieć to na uwadze. No i jeśli chodzi o nagrody, za wykonanie celu osobistego dostaniemy takie malowanie na ciężarówkę ze słonecznikami, więc tak tematycznie. Natomiast jeśli chodzi o nagrodę za cel społeczności, no to tutaj nagrodą jest ten oto słonecznik i odblokujemy go w momencie, kiedy i wykonamy swój cel osobisty, jak i również społeczność wykona ten cel społeczności. Jeszcze raz przypomnę, że cel społeczności to przejechanie łącznie 125 milionów mil podczas wykonywania tych trasy, które kwalifikują się do zaliczenia podczas tego wydarzenia, czyli muszą być to trasy do miasta Kansas lub z miasta Kansas. No a cel osobisty polega na zaliczeniu tych miast. Także taki event nas czeka, w sumie ta sama powtórka co do tej pory. Momentami można by było zrobić chyba jeden materiał i po prostu go co chwilę publikować tak automatycznie, bo zasady takie same praktycznie, ewentualnie warto zwrócić uwagę tylko na szczegóły czy niektóre cyferki lub po prostu zwrócić uwagę na nagrodę, ale tutaj nawet forma nagród jest taka sama. Znowu malowanie, znowu zawieszka. Jak ktoś ostatnio był na jednym z moich streamów, no to słyszał, że według mnie lepszym pomysłem byłoby zamiast tej zawieszki to wsadzenie tego słonecznika na przykład do doniczki i danie go na pulpit. Do tego będzie czekała na nas jeszcze jedna tajemnicza, ukryta taka nagroda, prawdopodobnie za dostarczenie jakiegoś zlecenia z pewnego miasta albo do jakiegoś konkretnego miasta. Tutaj szczegóły na pewno poznamy wraz z wydaniem dodatku Kansas, bo jak widać na zwiastunie tego eventu pojawia się taka maskotka, ale tak jak mówię, szczegóły poznamy trochę później. Na koniec jeszcze wspomnienie o poście z piątku 24 listopada, gdzie SCS Software potwierdziło, jakie trasy z dodatku Special Transport pojawią się na terenach Kansas. Tutaj wiemy o tym, że pojawią się 4 trasy i będzie to z Colby do Hutchinson, z Topeki do Pittsburgha, z Dodge City do Emporii i z Wichita do Saliny. Jedną z tych tras przejechałem w ramach streama przedpremierowego z dodatku Kansas. Takie dwa streamy się odbyły, zapisy są dostępne u mnie na kanale, także jeśli kogoś to zastanawia, jak ten dodatek wygląda, jak się prezentuje, ewentualnie chce zobaczyć tą trasę, no to polecam zobaczyć zakładkę tam na żywo, czy z tymi transmisjami i tam możecie obejrzeć te zapisy. Natomiast druga kwestia, jaka została omówiona w tym poście, dotyczy bramek poboru opłat Turnpike i tutaj przytoczę jedną najciekawszą informację, którą podał SCS Software. Jednakże w Kansas będą one nieco różnić się pod względem płatności od innych opłat istniejących wcześniej w American Truck Simulator. Zamiast ustalonej opłaty będziesz teraz obciążany jedynie za odległość przebytą drogą płatną. Oznacza to, że jeśli przed zjazdem przejedziesz tylko krótki dystans, zostaniesz obciążony mniejszą kwotą w porównaniu z kierowcą, który pokonuje całą długość drogi. Dalej wspominają, że może być to ciekawe, kiedy ktoś tam liczy wszystkie te centy czy dolary. No jak wcześniej mówiłem też przy serwisie, przy obecnej ekonomii nie ma to znaczenia, czy się za daną trasę zapłaci, nie wiem, 10, 20, 50 czy 100 dolarów, kiedy za jedną trasę można zostać praktycznie milionerem. No, może być to ewentualnie ciekawa opcja, zwłaszcza dla osób grających na przykład na bardziej realnych ekonomiach, z modyfikacji lub jak sobie same jakoś to ustawiły, ale przy standardowej ekonomii tej gry to raczej nie ma się o co martwić. Jednak na pewno na duży plus jest taka nowość i też jest bardzo fajna w szczegóły i może być przydatna również dla przyszłości, jak i może dla sceny moderskiej. Natomiast jeśli chodzi o ten cały materiał, to tyle. Pamiętajcie, że w opisie znajdziecie wszystkie linki i wszystkie wykorzystane źródła i tyle. Także dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda. Dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.